Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie po długiej przerwie na moim kanale. Dzisiaj będzie Brawl Stars. Dla was to jest pierwszy odcinek. No ja już jestem z Brawl Stars zapoznany. Leona mam na osiemnastej randze. Gram z kolegą. I y, mam dla was mega opening. Tutaj możecie sobie zauważyć siedemdziesiąt dwie skrzyneczki i trzy big boxy. I y, no, no to, to zaczynamy, co przedłużać. Po grze tworzymy sobie z dziesięć megaboxów. Fuck. Crow i Bull.
To jest kruk. Aha.
Crow. Dobra, nie chcę mi się z nimi bawić. No Kruka to bym pokonał, ale no z Bullem to, to, to nawet mocny skład. Jeśli chcielibyście więcej odcinków z Brawl Stars, to napiszcie w komentarzu Brawl Stars. Proste, proste. I od Colta uciekamy. Oj, ulta zmarnowałeś.
Wiem.
Uważaj! Nie masz z nimi szans. Ja też.
Zauważyłem.
Wow! I spylam.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Oż. Dobra, teraz to uciekamy. Dobra, trudno.
No to jakiś
Przegrana gra, to teraz otwieramy skrzynki.
minus dwa.
Minus cztery.
<laughs>
<laughs> Nic. Nic. No i nic. Dobra, otworzymy do sześćdziesięciu. Trzy gemy wpadły, to nawet dobrze. Punkty do Leona, spoko, osiem gemów. Punkty do Leona. Punkty do Poco Bull. Kord Brock. Carl Bo.
Będziemy mogli z Ticketem potem, potem zagrać.
Daryl Penny. I Poco Leon. Dobra. Zmienię postać na przykład na Bogo, bo wczoraj... Bobo go <laughs> wczoraj odblokowałem.
No, ładuj się.
Mi się już naładował.
Dobra.
Fajna myszka.
Dzięki.
Zagramy potem w Minecrafta.
No, możemy pograć. I w ogóle dzisiaj chyba pojawią się dwa odcinki. Drugi może być z Minecrafta z Adikiem.
Nie wypowiadaj mojego imienia, błagam.
Dobra.
To się nazywa Rodo.
Ej, ale to i tak pisze Adi Prokozak.
No wiem, ale to tylko nazwa może być. Ale bez imienia i bez skrótów.
No to no Adik. Bo jeśli tak masz nazwę w Brawl Stars, no to no, no wiesz. No i dlatego Dynamike. Mike. O, robot do ciebie idzie, Mike, masz przechrapane. Tara do mnie podchodzi. W sumie to mogę później pograć Tarą. O Boże. Tutaj Jessica.
Mam ulta. Może widać.
No to możesz na nią, na tą Jessicę użyć. Wow.
Ale zabiła mnie i tak czy siak ma... Ona ma osiem power, cube, power cubesów.
What? Jezu, stanąłem przez chwilę. Jezu, dobra, zabito mnie. Tutaj trochę do mnie poszło, to znaczy, bo ja mam tutaj utrudnienie.
Minus jeden. Znaczy dwa.
No mi też.
Ja mam minus dwa. Czy ja sobie zmienię na El Primo.
E, kolejne dziesięć skrzyneczek.
Mam piątą rangę, jest fajnie, no fajny tyłek.
Może coś wypadnie. Nic.
Mi by się nie chciało otwierać tylu skrzynek.
No mi też się nie chce, ale no. Odcinek. I w ogóle fajnie zacząć Brawl Stars od mega openingu. Jeśli byście chcieli więcej mega openingów Brawl Stars.
A to jest już chamstwo. No, no, że nic nie masz, że nic ci nie dropnęło.
Jezu, co ja wybrałem?
Nie mam zielonego pojęcia.
Znowu Bull? Nie wiem, coś mi się chyba zawiesiło.
O Boże, zapomniałem, że El Primo gra się na blisko. <laughs> W ciągu paru minut.
A zmień później postać na kogoś innego.
Co?
Zmień później na jakąś, na jakąś inną postać, bo tu...
Ale tu mam siedem tysięcy siedemdziesiąt H P.
No dobry jest El Primo, dobry.
No ale to u mnie jest blisko. Ale że ktoś ma na daleko. Żeby się tu... Chodź tu, ty.
O ty, nie, zabili cię.
No, no i ja mówiłem, ja ty uciekam. Minus pięćset tysięcy pucharków. Na szczęście zero.
Minus jeden.
Ja zero, bo mam El Prima, to piąta ranga. I cztery żetony.
Dobra, kolejne dziesięć skrzynek. Tara coś dopadło, no więc mogę teraz Tarą pograć.
Niżej telefon. Nie, to już jest chamstwo w państwie, że ci ani jednej postaci nie dropnęło.
No. No już otworzyłem więcej niż połowę. A nie, teraz gdzie? Jest! Wreszcie jakaś postać, Rico.
Rico! Ja też mam Rico! Ju, bądźmy szczęśliwi.
Uff, Rico, wreszcie jakaś postać. Dobra, jeszcze jedna skrzyneczka. No widzisz, powiedziałeś, że chamstwo, że mi żadna postać nie wypada i twoja najlepsza.
Ja ci dropnęło. No zresztą, a to ja zmienię postać, bo w dwójkę nie możemy grać tymi samymi. To ja wezmę tę, y, Jessica, nie, Colta wezmę, bo mam na szesnastej, na szesnastej randze.
Czekaj, poprawię się na krześle. Okej. No to zaczynamy. No, myślałem, że już z tego openingu nic nie wypadnie. Bo taki plan, że dokupię gemy i sobie kupię Spike'a. Bo, jest, bo da się go kupić, co nie? No to Ricochet mamy. Rika.
Tam jest skrzyneczka.
Dobra, coraz mniej postaci mi brakuje. Brakuje mi teraz siedmiu postaci. A nie, teraz mi brakuje... Jak dojdzie nowa postać, jutro albo pojutrze.
Jest za dwa dni, bo zostały dwadzieścia coś godzin i yy, ten, o Bolek.
A, to... Za, właśnie zniszczyliśmy Bullowi skrzynkę. Smutne. To dojdzie nowa postać i będę miał siedem postaci do zdobycia tylko, a więc...
O, bo i Szylka.
No to, to, to nie jest za dobry team.